Witam widzów pięknych. Smutne wieści mam takie, że mi się softbox zepsuł, więc będzie mroczny ryj, mroczny logopeda. A drugie złe wieści, bo nie tylko takie złe są, że nie wiem, jakim cudem to jest możliwe, że ja chcę sobie nagrać, albo chciałem Morganę nagrać na midzie, bo miałem ochotę zobaczyć, jak się sprawdza pod max W i po prostu puszowanie wave'u.
Welcome to Summoner's Rift.
Albo Rakana i nie wiem. Obie te czempiony zbanowali, oba te czempiony zbanowali. Jak to jest możliwe, do cholery jasnej? Jest! Pierwszy.
30 seconds until minions spawn.
Czemu tak przystanął? Dobrze, kołpaczek, kołpaczek. Chudziutka tam Lux jest. No full AP Malphite'a wezmę, no nie wiem, no jak to jest, chyba że nie mam Rakana na tym koncie. Nie, no niemożliwe, że nie mam Morgany. Morgana chyba jest za darmo po prostu. Logujesz się do gry i Morgana ci siada od razu na kolanka.
Guns, shock, and
A wziąłem Malphite'a, bo nie wiedziałem, co wziąć w sumie. A widziałem, że mają squishy, mają Varusa na topie, Zeri i Lux, no to są squishersy.
Minions have spawned.
and
Jedynym AP też tak naprawdę jestem. Znaczy nie, no przesadzam trochę. No, Mamumu i Jack coś tam mają AP obrażeń. Czyli jesteśmy AFK na midzie do szóstego, a potem zabawa jest. No wziąłem cooldown na R-kę. Mogę tutaj też CDR-a wziąć. No tak to mam full agresywne runy. To nie ma Lux, ten Fish Strike'a może wziął. Kołpaczek! Musisz go akceptować, kołpaczek akceptujesz zawsze. Ale agresja. O Jezu, dobra, nieważne. I Basiczek chce mi sprzedać. No to sprzedaj. No Jezu, miniony, tracę, jestem ulung. No już mogę dostać na mordę i te basicki tylko mieć. Ona też teraz dostała. I myk kołpaczek. Już potkę pije. No ma TPK? Nie ma bariery, okej.
shine bright!
Ale nie, rzucam na flowbandzie tylko kołpaczka, bo się z many wydoję. <laughs> Lux na się gra giga pasywnie. Idealnie pasywka, to było wytajmowane wszystko. Tego minionka dobiję, tego nie dobiję niestety.
First blood.
Nie już FB? Co się stało? Ale combo. Nie dziwię się, że mu już tu level 2 nie chce podejść. No w sumie barierę ma, to może byłoby ciężko. Ale jest linia tak ustawiona idealnie. No już się te staki skończyły z tej poty. A pewnie nie, nie ma ciastek. Może mana się skończy, bo napierdziela co cooldown te spele. Stay there! Na razie jest git, tylko trochę CS-u zmisowałem. No dużo bym powiedział, o kurde, tak dużo straciłem. Pęknie to? W tej grze?
Patrzę ci na ręce, pani Lux. I też dwie poty straciłem.
An enemy has been slain.
I'm moving as fast as I can.
Ale gameplay mamy? <laughs> Ja ciepię światem, ja ciepię kamieniami. Zostaw mnie.
An enemy has been slain.
Barierka. No dobra.
An enemy
Yes.
On nie umiera na next kołpaka?
has been slain.
Umiera. Ja też zaraz umrę. Muszę na koło pasywki zagrać. Fleszuję, zabija mnie. Czemu ona mi tyle bije, jak ja rezisty wziąłem? Ona ma manę na W. Dobra, jest shieldzik, ale ten shieldzik nie jest spory.
Uh-huh.
No teraz nie ma many. Level up z tyłka. No nie zabija mnie teraz. No ale Mumu ją ma zawsze. No to wystarczy.
An enemy has been slain.
<laughs> Ukryty kołpak! Zawsze trzeba mieć koło zapasowe w aucie. Kurde, dużo mi ta Lux biła. No pasywkę prokowała, to dobrze robiła, ale to nie jest nic też nadzwyczajnego, no ale... Czy ja tu umieram od Kaina, czy mogę to pusznąć? Dobra, ja żyć. Ładnie, ładnie, nie umarłem. Malphite jest ogólnie... No tylko te kołpaki go ratują, ale tak to jest bezużyteczny przed szóstym poziomem. On się fajnie z levelkami skaluje. Ja ci nie pomogę, ja nie mam HP w ogóle nic. Bucik cały? No mam tego bym chciał. Kurde, te CS-ki co zmisowałem mnie bolą teraz. No i tak poczekam, no. No Luden idę. Ty nad mi proponuje gra. Good against Viego i ten. I Varusik.
Okay.
Już mana nie kończy. No tego nie mogę tego skancelować. Nie da się na flash kołpak zagrać. Mogę mieć... Tak ładnie zareagowała. Ten Lefrex ma.
Stay down.
No ja bym się chciał sfidować, ale to jest jeden stack przynajmniej do cooldownu na erki. Na szóstkę. To jest tak, że ona mnie instant zerkuje pewnie. Już to ma? Fuck! Ej, szybko i te z cooldownu wróciło. No ale musi cofnąć.
Die.
An enemy has been slain.
No, legenda głosi, że ta postać ma cooldowny przy zakupie 0 CDR-a.
Dało się to lepiej zagrać? Chyba się dało. Mogłem próbować dodżować Q. Ale myślałem pewny, że nie ma i że nie żyje na basicków po prostu i na cooldownie. A to nie było złe pod tym względem, że Mumiorz teraz ma pole do popisu. A tu Lux jest! Ona nie ma HP w ogóle. Nautilus idzie. A jakbym Jakub wziął na mordę, to Nautilus ją łapie zawsze. O, Avengersi przyszli, widzę. O, to koniec.
Shut down.
No ja no nie wiem, no on godzinę nie robi się mumiorzem solo smoka nigdy przecież. No przecież on to godzinę robi.
As fast as I can.
I zabrali mu to. Nie, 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 nie. Wyjdę, mam ochotę. Myślałem, że jak mu tyle czasu kupiliśmy, to już to zrobi. A i umarliśmy jeszcze, dobra. I pinguję to, no nie wiem, nie widziałem, jaka była sytuacja na bocie. Za Lux tu dalej jest z tym tyłkiem, ona nie cofnęła jeszcze. No nie ma Amerki, ona nie wie o tym. Może ją zbejtujesz, ma Amerkę? Nie ma shielda teraz. Ale shield wróci, ona cooldownów nie ma w ogóle. Wiem, że flasha nie ma też.
You have slain an enemy.
Nie da się patyczkować. Why you not help me? No ja bym mu dużo nie pomógł, no z W bym może coś tam bił, no ale lepiej jak już odciągnąłem trochę, nie? Kurde, miał R-kę tam jak ten. Jak idę pod AP, to E jest lepsze to maksowanie na pewno. Fajny jest ten wave clearek. No jest dobry początek, ale szkoda, że im smoka oddaliśmy Kurskiego. <laughs> Ja pierdzielę, więcej resistów z tyłka.
An ally has been slain.
To tak boli, na magach to najbardziej boli po prostu. Zawsze tak gram i Dark Silka, nie? To jest taki na Malphite to nie widziałem, nie istniały. Nikt nie miał 10 jeszcze w historii chyba.
An ally has been slain.
Problem jest taki, że to jest i barierka i flashyk wraca. I bottom jest pewnie stiltowany po tej akcji całej. A top jak se radzi?
Enemy double kill.
Pingowanie tego jest. Jest tak, że on mnie zawsze obija i to cholernie. Nie wiem, jak ten tyłek tam się zmieścił. No nie wiem, proszę, proszę, przyjdź ktoś, przyjdź, bo nie cierpię na Lux grać. W sumie cud, że tyle kołpaczków w tej grze włożyłem. Jak teraz mnie trzyma na dystans, to ja nie wiem. Ma Toma już, to sobie może spamować tymi spellami też.
An enemy has been slain.
No, tak, ma to sens. Dokładnie tak to powinno wyglądać, że to. Mam ochotę zerkować jej twarz, nie żartuję.
Ma barierę.
You have slain an enemy.
Nie wiem, słyszuję za nią zawsze. Tylko że asysty nie ma ten. No jak combo wpierdzieliło, no nie wiem, no cosplay Lux z mida. Je, myk te miniony. Laserkiem od razu. Nie masz już, nie? A nie masz jeszcze. Nie widać pod tym jego bomblem.
An enemy has been slain.
Ale daj mi solo plate'y. O, dobra.
Moving as fast as I can.
Leci we mnie? Nie, nie, nie.
Enemy rampage.
No nie mam erki, nic nie zrobimy. Czemu ona się próbuje bić 0 1 na 1? No to nie jest, pod wieżą po prostu się, ale no nawet jakby ten... Nawet jakby Nautilus był, to nam się wydaje, że 2 na 1 ich robi, tak nie żartuję. No może bez, może nie. Ale oni mogą, ale Braum jest, okej, no to nie. W sumie to są skontrowani giga, no bo Nautilus Miss Fortune jest fajny, no bo rzucacie Erkę Nautilusa i Miss Fortune odpala Erkę i nie da się nic zrobić, no chyba właśnie, że Braum stoi z shieldem. Braum jest tak silny, nikt tym nie gra. Ale nie ma jak zromować, bo ta Lux taką presję robi tymi laserkami z tyłka. A mu gra pod topa, nie wiem, czy to jest takie dobre. Ciężko będzie tutaj grać temu Jaxowi. A ten minion żył jeszcze. <laughs> Nie mogę, nie wytrzymam psychicznie.
We're in this together.
We this together. Together.
An ally has been slain.
Zaczekam na Erkę znowu. No zostaw mnie już. Zabili Zeri. A Nautilus shutdown. Ja pierdzielę, to jest actually giga, bo ja tam chciałem iść. Gotcha.
Shine bright! Finding light!
<laughs> Ej, no idę na górę, no idę romować, bo no już się nie da złapać. Kołpak dla przyspieszenia. Brrr. Smok jest w sumie, dobra, jest Infernal, jestem kretynem. Idziecie tą potańcówkę? Muszę zerkować, wywalę się, jak nie zerkuję. A nie wiem, jesteś w tej grze tym umiorzem, czy nie jesteś?
Shut down. An enemy has been slain. An enemy has been slain.
Jakim cudem tak słabo wyszło?
An ally has been slain.
Mogłem szybciej zerkować, bym tego E od Lux nie no trochę moja wina, ale ja myślałem, że już za tą ścianę nie pójdą, bo mój team już będzie obok.
Killing spree.
A nie było wam tak powiem, nie było ich tak blisko mnie. Fuck.
Mogłem tego Viego w sumie nie jak miał Ignite'a, bym go wybombił, ale popatrzyłem, że nie mam Ignite'a, to wiedziałem, że go nie wybombię. Nie było bata, że go wybombię. Chociaż może.
Moving as fast as I can.
Może nie doceniał tego Malphite'a. Z Ludenem całym może ta, no z Ignite'em na 100% go zabiłem, jakbym w niego zerkował.
Your team has destroyed a turret.
Dalej by nie zdążyła przyjść nawet. Może bym go zabił, wiecie? Ile to bije? 349. Z tym soulem. Możliwe, żebym go zabił. Mogłem potańczyć z nim jeszcze i bo rzuciłem 3 cooldowny, zadałem mu fajne obrażenie i ucieczkę i to było git zagrane. Ten znowu smoka im będzie robić, tak? Dostałem asystę, to jest najważniejsze. Znaczy jedną asystę w sumie ważną. No to Brauma. No to tyle. Nie mamy erek w sumie giga ważnych.
You have slain an enemy.
A z tego chłopa już mam. Smoka po prostu zróbmy. Nie wiem, czemu tak podchodzimy. Nie wiem.
An ally has been slain.
Zaraz junglera nie ma. Czemu my to zaczynamy? A Jax se poszedł. No to już... Nie no, nie zrobimy tego. Jak widzą, że Jax se poszedł.
You have slain an enemy.
Nie zabijamy jej.
An ally has been slain.
A nie, no nie wiem, czemu Jax zrecallował. Ten smok jest giga ważny.
Rampage.
Lux też zintowa, bo zbakowała tak szybko. Nie, ta R-ka była słaba, no. Ale tam nie wiem, że tam nikt warda przez tą ścianę też nie mógł postawić, ale chyba nie robią, chyba odpuściliśmy. Report Varus int, nie wiem, ten Varus dostał kampę na mordzie.
Your team has destroyed a turret.
I teraz gra na Jaxa. Taka meta piękna jest. No nie wyszło tragicznie, ale kolorowo też nie ma.
Your turret has been destroyed.
On robi tego smoka, to ukradnij mu to, teraz tobie robią. 11 muszę mieć ASAP, no. A i to tak nie jest Soul Inferno, to jest tylko poszczególny smoczek. Lux se kupiła tego, no to jest najlepszy item, jaki może zrobić, no ja wiem. Ja przez to, że on i tak będzie dużo biła. I może taki item sobie kupiła. No, giga sfidowanego Jaxa. Ja to widzę po tym, ile asyst ma ten, mówił, że on na topie był cały czas. Zeri ma dwa itemy. No, to Zeri może ich wykarować, zobaczymy. Szkoda. O, ulungi leśne. Winka mi dał. Problem jest taki, że bez Jaxa 4 na 4 to musimy idealnie skombować, żeby to wyszło. O nie.
An ally has been slain.
A Malphite ready, ale to czemu nie dacie nam chwili, żeby to... Czemu teraz? Czemu teraz?
Unstoppable. Enemy has been slain.
Dobra, no. Jak Jax przyszedł, to nie mają szans.
Three.
My to mogliśmy powoli zagrać. Nie wiem, czemu tak szybko. To on tego smoka nawet nie zaczął. On tego smoka raczej piznął dwa razy i tyle. Nie, nawet chyba nie zaczął w ogóle tego smoka. Nie wiem, czemu Nautilus tak szybko tam podszedł. No my mamy fajne erki z tym umiorzem, fajne combo mamy, tylko że trzeba właśnie wyczekać ich. Ja już to mówiłem, o Jezu, myślałem, że weźmie kotwicy sobie. Już to mówiłem, że czasami lepiej nie rzucić od razu erki, no. Dobra, na razie jest na pewno lepiej niż od Random Bruce'a. Nie wiem, czy się śmieję, ale ostatnio widziałem, taka mi wyskoczyła, to sobie obejrzałem.
Your turret has been destroyed.
Jego kompilację erek na Malphite.
Your team has destroyed a turret.
To jest wyżej w rankingu, jest lepsze ode mnie. Nie no, tak sobie żartuję, ale no to fajnie, że znalazł jakiś pik. Bo tym Malphite'em można zintować, a i tak dużo robicie. I w końcu wejdzie, więc nie musicie trafiać każdej erki, wystarczy, że jedna, która wygrywa teamfight i wygrywa grę. Dobra, jak się doczołgać, żeby jej kołpak wrzucić, to jest moje pytanie. Q do miniona i potem w nią? Nie no, za duży cooldown to ma. O kurde, to nie jest dobre. Poniosło chyba.
An enemy has been slain.
Jak ona ma koronę cały czas? Shielda jej nie zbił?
Shut down.
Shutdown za tą Lux jest. Ona 5 killi miała. No teraz już tego nie wezmę, dobij się.
I'm moving as fast as I can.
No nie no, nie mam erki. Na nie mam staku? Z Zeri chyba. Nie, z Varusa nie mam, no tak. Bo nie byłem na tym topie w końcu, no Varus. No problem jest taki, że bez erki to jestem mało robię, tylko kołpaczki. Ale z Jaxem. Te dwójkę robią dla Golda, chcą Zeri zostać. Ten trzeci item zrobić cały. Nie powinna mieć erki, nie? Czy ona Jaxa raczej. Nie ma. On i tak nie ma tak speedu w ogóle. Jak to wpływa na Q Zeri? To wpływa jakoś, czy nie? Ej, nawet nie no wpływa.
Got it.
Nie wpływa.
Double kill.
Nawet głupi jestem, ale nie wiem, jak tam jest to napisane dokładnie. Jak ktoś Frozen Hearta kupi na przykład, bo E trafię w nią. Chyba nie wpływa. No nie jestem 100% pewny.
Yes.
I don't know how I'm taking care to killa wziął? No dobra, nie ma tragedii, no tę grę możemy tylko strollować w tym momencie. Tak silnym Jaxem. To jest AP Varus, nie? No będzie wybambiać tego umiorza na combo, ale to jeszcze może jeden item potrzebuję. Lux nie ma barierki. Ja chcę w cztery osoby Erkę zagrać, ale to jest tak ciężko tym Malphite'ciorem. Kurde, zimno jest jakoś. A dzisiaj takie ciasto zrobiłem na pizzkę, fajne wyszło, no. Z kilograma mąki, na dwie kulki takie zrobiłem.
Killing spree.
Ja nigdy jakoś właśnie nie lubiłem się bawić tym ciastem, ale odkryłem zerówkę, mąkę z Biedronki i jest tak giga dobra, polecam.
Your team has destroyed a turret.
Nie da się zintować tego ciasta. Zawsze fajne wychodzi. Jezus Maria, nie chcę flashować. On tam leci gdzieś. Dobra, mida popchnę po prostu.
Shut down.
Zeri spituje, no Zeri tę dwójkę weźmie teraz. Ja bym tam mógł być, ale nie chcę być 1 na 1 Malphite'em.
An enemy has been slain.
MF03 and winning this match. 1-3 ma.
Okay.
Your team has destroyed a turret. Your team has destroyed a turret.
No to nie jest dobre. Bo no te dwój, on dostaje 1000 golda jakieś teraz to Zeri. Były te dwójka i banty jeszcze.
Your team has destroyed an inhibitor.
No też dużo dostaję, ale to tak nie jest dobre.
Your turret has been destroyed.
Trochę się zagalopowałem. Nie no, tej już jej chyba nie damy. No w sumie to była jakaś taka ten. Tym Random Bruce'em. Wszyscy byli zdziwieni, że on tak wysoko wbił.
Your turret has been destroyed.
Ale ja wam to mówiłem, że wystarczy grać w League of Legends.
An enemy has been slain.
I po prostu siądzie wam kiedyś. A top to jest jeszcze taka specyficzna linia, nie mówię, że jakaś to że tylko przez to i tak dalej, nie? Ale na topie mi się wydaje, że najłatwiej może być, nie że wykarowanym, ale najłatwiej winy siadają. Jak ci idzie średnio. O.
Going.
Na każdej innej linii jak ci idzie średnio, to to bardzo czuć, a na topie najmniej. No zależy też na co grasz, no ale umówmy się, tak mówię ogólnie. Czemu ten balon jest tak meltowany? Jaximus? Trinitką i botkę? A w sumie do Trinity to oni w końcu co, to jest takie zmniejszyli? Znaczy zwiększyli AD ile daje, ale zmniejszyli te taczki. Mogę cofnąć, bo na pałę będzie ważna walka. Fajnie byłoby do Rabadona dojść. No ja mam piźnięcie teraz już. Przystaczek z Varusa 446 AD w tym momencie. W 20 minucie. No tylko, że raz mi ktoś odfleszuje, albo raz źle rzucę tą erkę, nie wyczekam, albo za szybko rzucę i w dupie jestem. Bo zazwyczaj jak nie trafiacie erki, to nigdy nie trafiacie też E. I to gigantycznie boli. Chyba se sfleszuję w tą Zeri.
Unstoppable.
<laughs> Nie mogę się powstrzymać. A ja Varusa miałem nie w Zeri, dobra, whatever. Nie mogłem się powstrzymać, nie mogłem się powstrzymać. Effort Zeri Furin. Nie no, na bota wygrała i tak gra przegra, no. To jest to, co mówiłem.
An enemy has been slain.
Nie ciepaj w nas.
Your team has destroyed.
Co to jest zerkowanie Brauma? Kołpak tam był, ja widziałem wrażenia kołpaka. O, GG.
An enemy has been slain.
Ale nie zagrałem źle tego mida. To Lux też w sumie. To się dała raz tak złapać. I dobrze, że Mumiusz przed to spaniszował.
Your team has destroyed a turret.
Bo ona mnie tam mogła zabić ogólnie, mi się raz wydaje.
Has destroyed.
Jakby splashowała z Basiciem. Bo ja bym tego nie odflashował, no Basica się nie da odflashować.
Your team has destroyed an inhibitor.
Report top, dżunglę toxic. No już się wszyscy reportują.
Your team has destroyed an inhibitor.
Klasyczek chyba gatunku. Ja na Rabadona, czy ja chcę cofać? Zimno mi jest jakoś. Nie wiem, tak... Było lato, były 2 tygodnie lata. Nic tu zaś nie ma co plądrować, albo 3 inhibitory są wzięte, no to idę się sam zaplądrować.
Yes.
Jeszcze smite nienawiści. Ja po Varusa chciałem iść. <laughs> Nie no, nie sprzedaję tego i tego, no to potrzebuję jeszcze 500 golda aż. Wypnij, oni no, nie mogą wypchnąć tych minionów przecież. Nie mogą po prostu fizycznie. O, 5 golda przyszło. Plum. Kołpaczek. Ale jest głupi ten malek, ale jest śmieszny. Ja mam o czymś śmiesznym czasami zagrać. I wiedziałem, że są squishy czempiony, tutaj to podziała nawet. Dobra, mam. Chociaż czy ja chcę sprzedawać tego? Nie, no to jest int sprzedać tego dalej. No chcę z Rabadonem grę skończyć. Dobra, blue i będzie już. Oni chcą kończyć. O. No szkoda, że tak na topie rozpierdzieli, no ale Mumiusz tam poszedł, no to rozpierdzieli. Może się wywalał? No i on 2000 golda, dajcie mi skończyć. Czy kupić.
Fast as I can.
24 minuta, mam Ludena, <laughs> Shadow Flame'a i Rabadonka.
Ally has been slain.
No nie ma szans, że oni to przegrają. A może coś zerkuje, na pewno coś zerkuje, tylko flasha nie ma. Ten Viego z Trinitą też mi się podoba. Trinita Kraken? Na pewno jest ciekawszy niż ten z Divine Sunderem. Dobra, no idę po niego.
Godlike.
<laughs> Ale pizu. Nie, żałuję, że zerkowałem.
Yes.
Dajcie jeszcze raz zerkować, to jest tak fun, jak chłop to rozpierdziela. No to teoretycznie Erkę Malphite'a? Nie, no nie można zrobić z indykatorami. Dobra, ja gram tak z tyłu sobie stanę. Obserwuję ich tylko, no bo nie ma erki, to i tak nic nie zrobię. Tu sobie stań Malphite cicho i obserwuję. Ja jestem neutralny, jak Wiedźmin. Pinguję reczkę, że czeka. Fake DC robię, fake DC.
Destroyed an inhibitor.
Tylko ich miniony skończą, no do Barona.
Your team has destroyed.
To nie przegramy jeszcze zaraz.
Your team has destroyed a turret. Shut down.
Bez Ignite'a. Znaczy bez erki. Umrze? Ostatni kliczek? Nie. <laughs> No nie!
Legendary.
<laughs> Co zabił? Luden chyba zabił tego Varusa, tego Ej, mało rzuciłem, bo Braum świnia rzucił tam Solari też. Ale tak szczerze dużo nie zadałem, no bo wiecie dlaczego dużo nie zadałem? Bo ten... Zobaczymy. Randomowa Zeri, ile jej daje smok? A, Drinkerek jest. Ja jestem jedynym AP-kiem, no może nie, no przesadzam, ale AP, no ja... Dobra, to nawet nie smok, ale no ten smok to podbija jeszcze tylko te właściwości. O, może trzeba było Voida zrobić, nie klikałem taba jak debil i... Bo mało zadała ta R-ka, ale fajnie pizło. No ta chyba koronę miała, nie wiem w sumie, no ale tak wszyscy jakby coś mieli jakąś antyodpowiedź na te moje piźnięcie. No to Miss Fortune ma fajną grę i mają jakiś armor w ogóle kupiony, ta. Lux se kupiła 10 armora. 15.
I'm moving as fast as
Com MF 1v1. <laughs> Kto jeszcze pisze 1v1? Najgorsze jest to, że teraz nie ma gdzie golda farmić, dlatego był tak problem z tym Rabadonem też. I 16. Podejdę, dostanę local expa. Dostaję, nie? Za ścianką czy nie? Tak, okej.
going.
No to tak nie działa, to nie jest ta gra jakaś trójwymiarowa. Tu masz okrąg wokół gówna i w tym expo dostajesz i tyle. Baronzo jeszcze? No to jest AP dodatkowe. Czerwonkę mogłem kupić też z tym ulungiem.
Okay.
Na pewno to moja morda. Może się tak zaczaję, to mnie nie widać jak tu jest mor.
The enemy's inhibitor is respawning soon.
O ja pierdzielę, dobra, sobie poklikali.
The enemy's inhibitor is respawning.
Tutaj miałem, o ale tu miałem, kurde, w złym zaułku stałem.
Yes.
No nie wiedzą, że barona robimy, nie? Nie mam staka z Varusa. <laughs> A po potę mogę iść, po to.
You have slain an enemy.
Może więcej nie kupię w tej grze, bo kończymy to na tym baronie. Dobra, i tak dużo erek było, jestem zadowolony. Spróbuję teraz paru... Oni będą tulić nie ma turetów, chciałem powiedzieć, że będą tulić turety przy Nexusie i może ich zerkuję. Nie, nie umierajcie teraz. O, dobra, okej.
Has been slain.
Ona ma mawa? Ona już ma mawa, tak, ale straciła go.
Enemy double kill.
O, Jax tak... Nie, no nie, kończ, nie, kończ, nie, kończ, nie, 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 No czemu? No Jezu, jakie to są tryhardy tutaj. Rozumiem, że są rankedy, ale bez przesady, no nie... Ta Lux was nie zabije tak szybko dwóch. <laughs> Mały kotek napisał. To jest piękne, nie ma tego vibe'u na